Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować pyszne, puszyste oponki z lukrem cytrynowym. Zapraszam do oglądania. Do ich przygotowania potrzebujemy 3 łyżki kwaśnej śmietany 18%, 250 g mąki pszennej, 4 łyżki cukru, 1 jajko, 250 g białego sera półtłustego lub tłustego, 1,5 łyżeczki sody oraz 1 łyżkę cukru waniliowego. Bierzemy miskę, do której przesiewamy mąkę oraz sodę. Dodajemy pozostałe składniki i zagniatamy ciasto. Kiedy ciasto już jest dobrze wyrobione, odkładamy na chwilę na bok. Blat, na którym będziemy wałkować, posypujemy delikatnie mąką. Bierzemy ciasto i rozwałkowujemy ciasto na grubość około 1 cm. Następnie bierzemy szklankę i wycinamy koła z ciasta. Bierzemy mniejszą foremkę, na przykład taką do robienia rureczek i wycinamy małe kółeczka w środku. Kółeczka przenosimy na przykład na deskę do krojenia i z pozostałego ciasta robimy kolejne oponki. Gotowe oponki odkładamy na chwilę na bok. Bierzemy dużą patelnię, wlewamy około litr oleju.
I stawiamy na średnim ogniu. Podgrzewamy do temperatury 170 stopni. Kiedy osiągnęliśmy temperaturę 170 stopni, zaczynamy smażyć oponki. Kładziemy po kilka sztuk na gorący olej i smażymy po jednej minucie z każdej strony. Gotowe oponki odsączamy na ręczniku kuchennym papierowym. Kiedy wszystkie oponki są już usmażone, przygotowujemy lukier. Do miseczki wsypujemy jedną szklankę cukru pudru, szklanka o pojemności 250 ml i dodajemy 4 łyżki soku z cytryny. Mieszamy. Lukier gotowy. Przygotowujemy sobie papier do pieczenia, na który będziemy odkładać gotowe, polukrowane oponki. Bierzemy oponki i zamaczamy w lukrze. Oponki gotowe. Jeśli spodobał Wam się mój filmik, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia.